Witajcie na plaży w Albanii. Wczoraj tutaj jak jechaliśmy, to się zastanawialiśmy, czy to dobry pomysł. Prawie już zmieniliśmy kierunek na Kosowo, ale Enzo zaczął płakać, bo już mu obiecaliśmy plażę, tak więc znowu zmieniliśmy na to, żeby przyjechać nad Albańskie Morze. O, dzień dobry! Rzuciłam mu taką pomarańczową kiełbasę, którą mieliśmy, którą kupiliśmy w Albanii. A Gigi się na chwilę zablokował, bo myślał, że ja mu rzuciłam marchewkę i sobie pomyślał, Boże, co jest z nią nie tak. A to była kiełbacha. Dobra była kiełbacha? Taka dobra, żebyś chciał więcej, co? Tak więc wczoraj tutaj przyjechaliśmy i w nocy nagle rozpoczęła się taka burza, taka porządna burza. Dawno nie słyszeliśmy takiej i szczerze mówiąc się stęskniliśmy. Ja zaraz jak usłyszałam, to podleciałam do okna i bo naprawdę była porządna. Lało, były grzmoty, były pioruny. I tak się wczoraj zaczęliśmy zastanawiać, czy nie wyleje morza na chodnik, na ulicę, bo widzieliśmy wczoraj, że tutaj był już piach z plaży. I zobaczcie, co się dzisiaj stało. Cały syf z morza wyleciał na plażę, niestety. Ale Enzo przynajmniej sobie łopatkę znalazł. Moje drogie dzieci, czy chcecie stąd już jechać? Nie? Chcesz tu zostać?
Chcemy być
Wszyscy tutaj chcemy być? <laughs> Zojka, wszystko ok?
Nie.
Zimno?
My lubimy, tutaj jest.
Zoe robi babeczkę. A Enzo co robi?
Ja robię
Widzicie, dla dzieci nie ma znaczenia. Zima, lato, plaża to jest idealne miejsce do zabawy. Co do temperatury, słuchajcie, mamy tutaj nie dość, że drzwi, to jeszcze okno do tej pory było otwarte przez jakieś 4 godziny, myślę. I mamy nadal 18 stopni w kamperze. Do Prisztina, czyli do stolicy Kosowa, mamy 3 godziny 13 minut, 231 kilometrów. Na pewno dzisiaj tam nie dojedziemy. Myślę, że ojej, że przejedziemy jakąś godzinkę i się zatrzymamy, bo nie chcemy się śpieszyć. I chcę Wam też przypomnieć, że najłatwiejszym sposobem, żeby wesprzeć nasz kanał, jest zostawienie łapki w górę, komentarza i subskrypcji. A jeżeli jeszcze chcecie, to możecie to udostępnić znajomym lub rodzinie. Będzie nam bardzo miło. A przed nami śmieciarka. I co teraz? Upsi dupsi. Dosłownie na milimetry i przejedzie czy nie przejedzie? Byle żeby przejechał bez uderzenia nas. <laughs> Za 19 litrów gazu, 19,2, zapłaciliśmy 998 leków, czyli 10 euro 20 centów.
Dość tanio. Zobaczyliśmy po drodze Spar, tak więc zjechaliśmy, żeby kupić jakieś owocki, chlebek i tak dalej, bo nam się to wszystko pokończyło i dzisiaj na śniadanie były naleśniki. Nie chcemy dzisiaj dużo jeździć, bo dzisiaj wstaliśmy późno przez to, że montowaliśmy do późna też i chcielibyśmy dzisiaj pójść spać wcześniej, żeby jutro się bardzo wcześnie obudzić. Tak więc znaleźliśmy sobie jakieś miejsce przy drodze, bo jest już ciemno i nie chcemy się wkopać w jakieś drogi, w szczególności, że widzimy, jak tutaj wygląda poziom wody gruntowej. Po prostu wszędzie są kałuże i rzeki się wylewają, morze się wylewa, jest po prostu bardzo mokro, dlatego nie chcemy się wkopać w jakieś drogi później, żeby nie móc z nich wyjechać, w szczególności po ciemku, więc wybieramy po prostu bardzo łatwy przystanek, że tak powiem. Teraz chyba wjechaliśmy na autostradę. Dojechaliśmy na miejsce, parking tutaj z tyłu jest pusty i też dlatego, że jest z tyłu, nie będzie słychać hałasu z autostrady, więc myślę, że spoko. To, co Gigi jeszcze zauważył, to to, że tam za nami na słupku jest normalnie kontakt na 220. Tak więc nie wiem, czy potrzebujemy baterii, bo w sumie ładowaliśmy przedwczoraj. Jesteśmy już gotowi dzisiaj do trasy. Napełniliśmy wodę, wyczyściliśmy zbiornik na czystą wodę, bo czajcie, to dwa razy byliśmy na kempingach, żeby wziąć wodę. I za każdym razem, te dwa razy, była woda chyba, nie wiem, ze studni albo z czegoś i po prostu była brudna ta woda. I to już drugi raz właśnie, jak czyścimy zaraz po zużyciu tej wody zbiornik, bo po prostu ziemia się osadziła na dole i kombinowaliśmy, żeby postawić kampera tak, żeby łatwiej było spuścić tą wodę, ale jest git, zbiornik wyczyszczony, woda napełniona, wszystko jest w porządku. Enzo, jak spałeś? Źle. Straszna burza była, no Enzo mówi, że się dużo budził, Zoe chyba też, bo dzisiaj jest taka w średnim humorku. Tak, to ty. <laughs> Strasznie głośna burza. Ja nie pamiętam takich burz, od kiedy byłam dzieckiem.
I ja nie mogę.
To jak w ogóle, jakie pioruny są, całe niebo się robi nagle fioletowe, grzmoty są potężne, a jest to dość daleko, bo między piorunem a dźwiękiem jest naprawdę duża odległość w czasie, więc jest to daleko, a to tak widać i słychać, że szok. Ale w nocy wydaje mi się, że burza była właśnie tutaj. I po prostu ja się budziłam i pamiętam tylko, że się obudziłam i mówię wow i poszłam spać dalej. Tak więc burza jest potężna, ale to nas nie powstrzyma od zwiedzania, tak więc jedziemy dalej w trasę. Nie mamy daleko, jedziemy zobaczyć miejsce, które jest Nie jest typowo wyjątkowe, ponieważ w Rumunii byliśmy w podobnym miejscu, a mianowicie więzienie polityczne za czasów komunizmu, tylko że to jest opuszczone, w Rumunii jest z tego zrobione muzeum. Mamy 8,5 km, ale będziemy jechać 22 minuty. Pewnie dlatego, że, uwaga, droga nie ma tam asfaltu, więc to może być trochę problematyczne, w szczególności, że teraz pada. Ale spróbujemy, zobaczymy, gdzie dojedziemy. Może się uda tam dojechać, bo to nie jest jakby bagno, tylko to jest taka droga z kamienia. Tak więc zobaczymy. Oby się udało dojechać, bo nie jedziemy po to, żeby się zawracać. Więzienie specjalnie było wybudowane w takim miejscu po to, żeby było odizolowane od innych ludzi, więc było gdzieś po środku gór i zobaczcie, jaka droga tam prowadzi. My już kawałek przejechaliśmy, a jeszcze tyle przed nami. Skała się osunęła i mamy normalnie drzewa na środku drogi. Holy guacamole. Nieźle. Jezu, oby na nas nic nie spadło. Nie wiedzieliśmy, czy uda nam się tutaj dojechać, bo droga była bardzo niepewna, ale teraz oficjalnie mogę powiedzieć, witajcie w więzieniu Spac.
Więzienie Spac to świadek jednej z najostrzejszych dyktatur w Europie XX wieku. Za czasów Envera Hoxhy Albania była jednym z najbardziej izolowanych państw na świecie. Zamknięta granica, tajna policja i setki tysięcy więźniów politycznych oraz nieludzka kontrola nad każdym aspektem życia. Spac to maksymalne więzienie polityczne otwarte w 1968 roku, gdzie więźniowie byli zmuszani do pracy w kopalni miedzi, która znajdowała się tuż pod więzieniem. Trafiali tu ludzie bez wyroków. Wystarczył żart, donos lub złe pochodzenie klasowe. Cele zaprojektowano tak, by latem były piekarnikiem, a zimą lodówką. Beton, brak izolacji i wilgoć. Do tego praca w kopalni. Państwo nie chciało ich resocjalizować. Chciało, żeby odpokutowali samo istnienie. System celowo niszczył solidarność. Jednych zmuszano do donoszenia na drugich, bo jedyne, czego władza bała się naprawdę, to jedność.
Dzisiaj, stojąc tutaj, myślę o tym, że nadal dzisiaj są ludzie, którzy mówią, że kiedyś było lepiej, odnosząc się do czasów komunizmu. I wydaje mi się to wręcz niemożliwe, że ludzie naprawdę tak myślą. Przy dzisiejszej wolności wyboru i słowa, którą mamy, przy wolności myślenia, Ciężko mi uwierzyć, że naprawdę ludzie tak myślą, bo kiedyś za samo odmienne zdanie od władz można było wylądować w miejscu takim jak to. Tutaj jest wjazd do więzienia. Więzienie de facto jest tam z tyłu, ale jest tutaj strasznie stromo i nie chcemy ryzykować wjazdu kamperem tam. A nie możemy też tutaj zostać na ulicy, bo tam u góry jest kopalnia i normalnie ciężarówki, tiry stamtąd zjeżdżają. No i nie ma tyle miejsca, żeby się minąć, tak więc niestety nie zobaczymy, co tam jest w środku.
I go back, eh?
Ale z tego, co już czytaliśmy, no to wszystko jest pokradzione w momencie, kiedy komunizm upadł. No to przyszli ludzie, którzy skorzystali z sytuacji, cała miedź, wszystkie metale, drzwi, okna, wszystko jest pokradzione. Tak więc w środku już nie ma nic. Same gołe ściany, bez drzwi, bez okien, bez niczego. Strasznie smutne miejsce i niestety nie jest to jedyne takie miejsce. Kamper po naszej przygodzie w górach jest bardzo brudny, ale mogę powiedzieć jedno. Było warto. Wróciliśmy teraz na miejsce, gdzie dzisiaj spaliśmy, bo tutaj jest restauracja i chcemy coś zjeść, zanim ruszymy dalej w stronę Kosowa. Wygląda na to, że to miejsce to jest coś w stylu takiego baru mlecznego, coś w tym stylu, gdzie jest normalne takie jedzenie obiadowe, tak więc wygląda na to, że dobrze zjemy. I ceny wydają się spoko. Tutaj na przykład za porcję ryżu jest 150 leków, czyli euro 50, za gulasz 3,50 euro i tak dalej. Zanim Wam powiem, ile zapłaciliśmy za to wszystko, to podkreślę, że jesteśmy na autostradzie, więc wszystko jest droższe. Zapłaciliśmy 3050 leków, czyli to wychodzi. Zanim Wam powiem, ile zapłaciliśmy za całe to jedzenie, to muszę zaznaczyć, że jesteśmy na autostradzie, czyli jedzenie i wszystko generalnie jest dużo droższe niż normalnie w kraju. I zapłaciliśmy za to wszystko, co tutaj widzicie, naprawdę dużo jedzenia, 3050 leków, czyli 31 euro i 75 centów. Jeszcze tutaj po tej stronie mamy jedzenie, tak więc co? Nie jest najgorzej jak na autostradę, tak myślę. Nie jest jakaś taka cena, że naprawdę nogi z waty. <laughs> Najpierw zaczniemy od ziemniaka. Na pewno jest zimne. Ale w smaku jest ok. O Jezu, ale słone. Ale jest ok. Nie jest najgorsze. Normalnie sobie siedzimy tutaj, a tu nagle Dragostea Din Tei, czyli prawdziwa rumuńska piosenka, którą zna cały świat. No i komu w drogę, temu czas.
Wait for the wind, wait for the night. Stand here a while, take a little time.
Hi. Now we have to look for the insurance.
Oh.
Kosovo, it's about Serbia.
No, it's not actually. Yesterday.
Yeah.
It says you have or no?
Thank you.
No i kolejna granica przekroczona. Zawsze mamy jakieś tam małe takie emocje przed przekroczeniem granicy, w szczególności kiedy są to takie miejsca jak Naddniestrze albo Kosowo. Ale szczerze mówiąc, na kontroli celnej nikt nawet nic do nas nie powiedział, nawet nie poprosił o dokumenty, po prostu wszystko było załatwione w ciszy. I dopiero przy drugim okienku pan do nas zapytał, czy mamy coś do zadeklarowania i pokazał, żeby zjechać na bok. Zjechaliśmy na bok, zapytał, wszystko ok? Tak. Okej, miłego dnia, miłego dnia. I koniec. Gigi do mnie przyszedł teraz po pieniądze. Powiedział, że ubezpieczenie na 15 dni w Kosowie kosztuje 50 euro. Straszna drożyzna.
Voila. Of
Jak sprawdzaliśmy w internecie... O nie, jednak dostał resztę. You get the rest.
course.
15 euro.
<laughs>
<laughs> Zapłacił 15 euro. I already say to them that you pay 50.
Ah.
Jednak 15 euro.
<laughs>
<laughs> Tak właśnie mi mówił chat GPT. Dlatego się zdziwiłam, że 50 euro, bo to bardzo dużo za 15 dni.
This is
Drożej niż w Holandii. Ale jest dobrze. Przekroczona granica, wszystko poszło sprawnie i można jechać dalej. Dzieci nam zasnęły, ale nikt nawet na nie nie patrzył, nikt o niej nie pytał na granicy, tak więc żaden problem. Pierwszym przystankiem było ubezpieczenie. Drugim przystankiem jest zatankowanie auta, bo w Kosowie jest taniej niż w Albanii, bo w Albanii za diesla było jakieś euro 70, euro 60, wahało się w zależności czy autostrada czy nie. A tutaj jest euro 20. Za cały zbiornik zapłaciliśmy 78 euro. Ale właśnie zdziwiliśmy się, że w Kosowie jest euro, tak samo jak w Czarnogórze, bo oni nie należą do Unii Europejskiej, a używają europejskiej waluty. I się teraz dowiedziałam, że w 2002 roku Czarnogóra razem z Kosowem jednostronnie wprowadzili sobie euro. Mimo że euro tutaj nie ma statutu prawnego środka płatniczego, to używają go jakby miało. Można i tak. Jesteśmy obok miasta Prizren, które jest relatywnie duże. I tak sobie patrzymy na pogodę i co będziemy robić. I w stolicy Kosowa, w Prisztina, Tak naprawdę tylko jutro jeszcze jest taki w miarę ładny dzień do godziny 15, a o 15 zaczyna padać i będzie padać deszcz ze śniegiem i będzie do 0 stopni, minimalna temperatura to będzie 0 stopni i później już widzicie minus 7, minus 8, minus 1, minus 8, minus 11. Tak więc tak naprawdę wychodzi na to, że tylko jutro mamy, żeby zwiedzić Prisztina, a później to już dupa Jasiu, jak to moja mama mówi. I tak, Prizren to nawet jutro jest jeszcze gorzej niż w Prisztina, tak więc się zastanawiamy po prostu, co będziemy robić, dlatego jeszcze nie wyjechaliśmy stąd, a to już chyba stoimy z dobre 15 minut. Co, Gigi? Grecja? <laughs>
Ta, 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 ta. O, dziękuję.
Wyszłam na dwór, żeby Wam pokazać, gdzie dzisiaj spaliśmy i właśnie nawołują do modlitwy. Naprawdę te minarety tak ładnie wyglądały w nocy, były przepięknie podświetlone. Teraz też ładnie wyglądają, ale jednak w nocy robiły większe wrażenie. A to, gdzie spaliśmy, no to jest niestety parking, ponieważ jesteśmy w stolicy, więc to no, dość normalne, że nie ma jakichś super parkingów w stolicach. Tutaj jest centrum handlowe, tam jest drugie centrum handlowe, tam jest w ogóle jakiś szpital, który jest mega kolorowy. I tak to tutaj wygląda. Teraz jedziemy bardziej w stronę centrum, zaparkujemy obok na parkingu stadionu. I dzisiaj się wybierzemy na pewno do biblioteki, słynnej, znanej biblioteki z Kosowa. I idziemy też zobaczyć inne rzeczy oczywiście, ale myślę, że ta biblioteka to jest taki obowiązkowy punkt wycieczki w Prisztinie. Widzicie różnicę między wczoraj a dzisiaj? Poprosiłam mojego męża, żeby mi obciął centymetr włosów. Chciałam tylko podciąć delikatnie końcówki. Wiecie, ile obciął? Z tyle, z 5 centymetrów. Ale później stwierdziłam, na początku byłam zła, ale później stwierdziłam, że może tak miało być. <laughs> It was meant to be. To nic, że chciałam zapuszczać.
Since you went away, it came to a halt. Silence is everywhere, and you're not.
Dojechaliśmy na parking stadionu Fadil Vokrri. Jest całkiem w centrum, ale wiecie, co zauważyliśmy? Ogromny syf. Patrzcie, tam nawet są ramy okien. Ale to nie jest tak, że tak wygląda cała Prisztina, bo za to po drugiej stronie jest bardzo dużo nowoczesnych budynków, ale jak możecie zobaczyć, zaczęło padać właśnie jak przyjechaliśmy.
Tak więc co, trochę czekamy, aż minie ten deszcz i wtedy dopiero wyjdziemy, ale o 15 ma znowu padać, więc będziemy musieli po prostu wykorzystać to okno, kiedy nie będzie takiego deszczu. No bo niestety nie uśmiecha nam się za bardzo wychodzić w deszczu. A parasolki zostawiliśmy u Gigiego mamy w domu, razem z wieloma innymi rzeczami, które tam zostawiliśmy. Mimo lekkiej mrzawki postanowiliśmy wyjść w tym deszczu, bo jak będziemy czekać, aż przestanie padać, to będziemy tu siedzieć do lata. A tutaj mamy Młodzieżowe Centrum Sportu, które zdecydowanie rzuca się w oczy. Amerykański Mercedes. Nie wiem, czy to w sumie są prawdziwe rejestracje, bo tak średnio wyglądają na prawdziwe, ale w Kosowie uwielbiają Amerykanów. Myślę, że z wiadomych powodów. A tutaj kolejne potwierdzenie, że uwielbiają Amerykanów. Mamy tutaj restaurację w tematyce Route 66. No i oczywiście nie mogło zabraknąć pomnika Newborn, czyli jednego z najważniejszych pomników w Prisztinie. Ten pomnik pierwszy raz postawili 17 lutego 2008 roku jako znak nowego początku, jako znak niepodległości Kosowa. I teraz w sumie od tamtego momentu jest malowany co roku inaczej, w zależności od aktualnych tematów. Teraz akurat są jakieś kwiatki i jakby to wygląda jak linie autobusowe w ogóle. Ale ciekawie to wygląda. Widzieliśmy też zdjęcia z poprzednich lat. Znalazła się nawet polska naklejka. Dosłownie naprzeciwko pomnika Newborn jest też drugi pomnik, który upamiętnia bohaterki wojny między 1998 a 1999 rokiem w Kosowie. Upamiętnia kobiety, które były, można powiedzieć w skrócie, skrzywdzone przez Serbów i to było prawie 20 tysięcy kobiet. Zobaczcie w ogóle, że to jest zrobione z 20 tysięcy medalionów. 20 145 tutaj chyba było napisane. Tak. Chciałam też zauważyć, że tutaj nie zobaczycie flagi serbskiej, tylko są...
Tak bardzo dużo ślicznej wody.
O, daj rączkę. Chodź, chodź. Jedyne flagi, jakie tu zobaczycie, no to oczywiście flaga Kosowa, europejska i albańska. No i obowiązkowo idziemy zobaczyć, czy są naklejki. Hello, chodźcie, zobaczcie, jakie tradycyjne stroje tutaj też można kupić. No i inne tradycyjne. <laughs> Jeszcze jako ciekawostka chcę Wam powiedzieć, że mimo że mamy wykupioną eSIM na 12 krajów, na region bałkański, no to w Kosowie nam nie działa ta eSIM. Mamy totalny brak sieci. Jesteśmy trochę jak bez ręki, bo nawet jak chcemy o czymś poczytać, no to nie jesteśmy w stanie, musimy polegać na tym, co jest napisane gdzieś właśnie przed jakimiś budynkami czy tak dalej. A wiecie bardzo dobrze, że nie o wszystkim da się tak przeczytać na miejscu. No i oczywiście obowiązkowy punkt wizyty w Prisztinie, czyli Biblioteka Narodowa Pjeter Bogdani, która jest zbudowana w stylu brutalizmu i z wykorzystaniem elementów lokalnej tradycji. Ma 99 kopuł. Ja szczerze mówiąc jestem ciekawa, jak wygląda w środku. Jestem ciekawa, czy możemy wejść. Jest tutaj chyba napisane, zgadujemy, bo nie mamy tłumacza. Jest tutaj, że 7 stycznia jest jakieś święto prawosławne i możecie zobaczyć, że są łańcuchy na drzwiach, tak więc nie można wejść, ale jedyne, co Wam mogę pokazać, to architektura w środku, tak przez szybę.
It's communist.
<laughs> Gigi is brutalizm.
However, brutal Albania.
<laughs> To jest brutalizm. <laughs> Jest zdecydowanie to coś wyjątkowego, coś innego. Nie zagłębiamy się w krytykę. Przechodziliśmy i się zatrzymaliśmy, żeby coś zjeść. Okazał się to doner i tutaj są ceny. Wydaje się bardzo tanio, szczerze mówiąc. Doner najdroższy 4,50 euro. Pizza malutka za 2,50. Bardzo dobre ceny. Tak mi się wydaje. Jest tutaj też burek, ale ja szczerze mówiąc chcę zjeść dobrze, chociaż burek też jest bardzo dobry, przynajmniej ten, co jedliśmy w Bośni. Gigi ma kebaba w bułce, a ja mam kebaba na talerzu, ale też mam bułkę, czyli w zasadzie to jest to samo, tylko tutaj wydaje się znacznie więcej mięsa. To było za 4,50, a Gigiego było za 2,80. Tak więc znacznie tańsze, ale też znacznie mniejsze. Za durum w bułce, za durum na talerzu i za pizzę, do tego 2 razy ayran i woda, zapłaciliśmy 13 euro w stolicy. Bardzo tanio. Jeszcze chyba nie trafiliśmy na Bałkanach na tak tani kraj. Naprawdę, tutaj jest najtaniej. And how much you pay yesterday for the diesel? It was 120? 120.
Remember. <laughs>
W każdym razie bardzo tanio tutaj jest. Nie spodziewaliśmy się. Bałam się, że będzie dużo.
200 lei? 200 lei.
But per liter, I mean. <laughs> W każdym razie nie spodziewaliśmy się, że tutaj będzie tak tanio. Baliśmy się, że będzie drogo. A tutaj proszę, niespodzianka. A to jest stolica. Myślę, że jakbyśmy pojechali do Prizren, masz czkawkę, jakbyśmy pojechali wczoraj do Prizren, to myślę, że tam by mogło być jeszcze taniej. Zobaczcie, jakie perfumy. Zdecydowanie jest to ciekawe miejsce do odwiedzenia, gdzie jest bardzo dużo ciekawej architektury, takiej nieczęsto spotykanej. Ale robi się ciemno, tak więc będziemy szli do kampera. Za 3 godziny i 20 minut parkingu zapłaciliśmy 2 euro. Jesteśmy w centrum, zobaczcie, my jesteśmy dosłownie zaparkowani przed tym Centrum Sportu i Młodzieży. Enzo rozmawia ze swoim dziadkiem, z moim tatą, a my powinniśmy wiedzieć, że o tej godzinie to zazwyczaj duże miasta są zakorkowane między czwartą a piątą, to jest po prostu dramat, żeby przejechać. O, znowu widzę element Route 66. <laughs> Cały nasz dzień w Prisztinie kosztował nas 15 euro. Za dwójkę dorosłych i za dwójkę dzieci. To jest po prostu aż nierealna cena. Nie wiem, kiedy ostatnio byliśmy w miejscu, żeby tyle zapłacić. Tylko!
Witajcie w Macedonii Północnej. To będzie nasza pierwsza noc. I znowu wracamy do temperatur minusowych. Ale będziemy próbować.
Yeah, it's not yet.
It's not gonna be, but it's almost. It's gonna be zero. W nocy będzie 0 stopni. A następne nocy będą na minusie, tak więc będziemy musieli starać się stąd uciekać. Te krzyki to dzieci rozmawiają ze swoją babcią, z moją mamą. <laughs> I majster, co robimy z pompą?
We'll have to wait.
No, zastanawiamy się, bo ktoś z Was nam napisał już jakiś czas temu, zanim wymieniliśmy tamtą, pierwszą, co nam się popsuła, na tą drugą, co nam się popsuła, teraz jest ta trzecia. I ktoś właśnie nam przy tej pierwszej napisał, żeby kupić Shurflo. I teraz znowu dostajemy te komentarze o tym Shurflo i się zastanawiamy tylko, no jest tańsza, jest lepsza, tylko się zastanawiamy, jak to zamówić tak, żeby to jeszcze otrzymać.
It's cheaper and better.
To jest problem. The problem is the ordering. Nie mamy adresu. Nie wiemy, w jakim kraju będzie ją łatwo zamówić, gdzie dokładnie będziemy w tym czasie, kiedy ona przyjdzie, więc to wymaga takiego większego planowania. A póki co chcemy odwiedzić wszystko, co mamy po drodze, żeby uciec w cieplejsze miejsce, zanim będzie tutaj naprawdę zimno, tak więc no jest to problem.
It's still working, so I'm not stressed, to be honest.
Nadal działa, nadal działa, tylko musimy coś podkładać i zawsze mamy podłożony albo garnek, albo miskę, żeby po prostu nie ciekło. Tak więc dajemy radę póki co. Jak się już tak zepsuje na amen, to wtedy będzie ciężko. Ale postaramy się nie dopuścić do tego, żeby zostać bez pompy, tylko musimy wykminić, jak zamówić nową, tak żeby po prostu móc ją odebrać. Nie wiem, może jakieś paczkomaty mają w Bułgarii albo gdzieś, gdzie będziemy jechać. Zobaczymy. Mam włosa w buzi. Co, kończymy vloga? Tak?
It's enough.
<laughs> Idziemy montować ten filmik, żebyście wy go...
Like and subscribe.
To jest bardzo ważne. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja i jeszcze jak chcecie, to udostępnijcie. Tak więc do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!
Kocham cię.